Kurde, nudzi mi się, może wejdę na jakąś grupkę.
Hej, tak możesz wejść na naszą grupkę. Już cię dodaję.
Użytkownik Kaja jeden dodaje. Kalina Malina.
Ej, ej, skoro jest.
O, Ksik.
Co wyście się z choinki urwali?
Robimy face reveal?
Każdy powiedział okej.
To ja mogę pierwsza. Jestem Majka i mam piętnaście lat i to ja.
Ładna.
Bogini Modziabeszti?
Reszta powiedziała spoko.
O dobra, teraz ja jestem Teo, mam szesnaście lat i to ja.
Wszyscy powiedzieli ładny.
Teraz ja jestem Donoel, mam siedemnaście lat i to ja.
Mój brachu.
Śliczny.
Ładny.
Reszta powiedziała gites.
To teraz ja jestem Maciek i mam siedemnaście lat i to ja.
Wszyscy powiedzieli hot.
To mogę ja. Jestem Kaja, mam szesnaście lat i to ja.
Ale jesteś ładna?
Dziękuję, trze.
Reszta powiedziała cute.
Teraz ja jestem Lena, mam piętnaście lat i to ja.
Zostaniesz moją żoną?
Ja wiem, ty wiesz, że to się nie uda. Sorry, ale ja nie wierzę w cuda.
No okej. Y, ja, ja jestem Kalina i mam szesnaście lat i to ja.